O Smoleńsku powiedziałem właściwie wszystko, co miałem do powiedzenia. Film nagrany przed rokiem w cyklu Akademia Zdrowego Rozsądku zatytułowany Smoleńsk na zdrowy rozsądek. Mogę dzisiaj właściwie słowo w słowo mógłbym powtórzyć to samo, niczego nie ujmę, z niczego się nie wycofam z tego, co tam powiedziałem i nic nie mam do dodania. Chociaż być może inni coś do dodania mają, o tym za chwilę. Nadmienię, że również wspominałem tutaj w jednym z wideoblogów o tym, że najwyraźniej podjęło Prawo i Sprawiedliwość decyzję, aby Smoleńsk znowu umieścić w centralnym punkcie polskiej polityki. I to jest decyzja na tyle brzemienna w skutki, że w dniu obchodów, które wyglądają tak, jak Państwo widzą, jak wyglądają, tak jak byłaby to rocznica bardzo okrągła i bardzo przełomowa, zresztą tak ludzie związani z Prawem i Sprawiedliwością wręcz mówią, to jest przełomowa rocznica tego zdarzenia, no będziemy inaczej. Dlaczego ona jest przełomowa? No właśnie dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość podjęło taką decyzję, żeby Smoleńsk znów stał się przedmiotem centrum debaty publicznej. Nie wiem, czy ta decyzja się długo utrzyma, bo to zależy od tego, czy Polacy podchwycą to i dadzą się z powrotem według tych właśnie, według tego kryterium, według tych emocji, które generuje słowo, samo słowo Smoleńsk, zapędzić w okopy i w tych okopach trwać i z nich się ostrzeliwać. Czy może jednak okaże się, że było to politycznym błędem, bo narracja, bo wydarzenie sprzed lat 12 naturalną koleją rzeczy już takich wielkich emocji nie budzi i polityki na nim budować nie można. Tak czy owak, zauważcie Państwo, ja oczywiście mówię tutaj wyłącznie o politycznej stronie zagadnienia, o merytorycznej, jak mówię, już powiedziałem. No bo co jest tak naprawdę wydarzeniem? Zmienił zdanie Jarosław Kaczyński. Dotąd mówił, być może nigdy się nie dowiemy, jaka była przyczyna tej tragedii, która spadła na mojego brata i osoby mu towarzyszące. Teraz mówi, wiem, że to był zamach. I wiadomo, kto go dokonał, został wskazany w jasny sposób. Co się zmieniło? Na logikę mogła się zmienić jedna z dwóch rzeczy. Albo mamy nowe dowody, albo mamy nową wiedzę, nowe okoliczności sprawy, które każą zrewidować to wszystko, co dotąd na temat Smoleńska mówiliśmy, albo zmieniły się okoliczności. O nowych dowodach nic mi nie wiadomo. Dziś, kiedy nagrywam ten film, nie wiem, kiedy on do Państwa dotrze, czyli w samą rocznicę 10 kwietnia, zapowiadane jest, że jutro, czyli 11 na specjalnej konferencji te dowody mają zostać dostarczone. Nie sądzę, żeby były to jakiekolwiek dowody nowe. Śledziłem na tyle pracę podkomisji smoleńskiej, że jej dorobek po prostu mnie, delikatnie mówiąc, nie przekonuje.
Nie jestem w stanie dyskutować ze zwolennikami teorii zamachu, ponieważ dyskutuje się z nimi trochę jak ze świadkami Jehowy, to znaczy zasypują człowieka mnóstwem, ten świadek Jehowy zasypuje mnóstwem cytatów z Biblii, a kiedy mu się tłumaczy, że ten cytat wcale nie znaczy tego, co on twierdzi, to rzuca 5 innych cytatów z Biblii, a potem 15, a potem 50. Tak tutaj wszelka dyskusja została sprowadzona do niezwykle szczegółowych spraw, że gdzieś tu znaleziono drzwi, które wbiły się w ziemię pod takim a takim kątem, a nie mogłyby się wbić, gdyby nie zostały miotnięte siłą kinetyczną wybuchu, bo sama siła zderzenia by nie wystarczyła. Nie wiem, nie jestem fizykiem, nie jestem w stanie tego policzyć. A tam jakiś nit, a tu ułożenie szczątków, a w ogóle to, że na tyle a tyle szczątków samolot się rozpadł, a nie powinien się rozpaść. Mówią jedni, inni mówią, owszem, jeżeli uderzył grzbietem, który jest inaczej zbudowany, to mógł. Ja nie jestem w stanie, ja nie będę w to brnął. Również nie chcę powtarzać tego, co mówiłem w tych filmach o ogólnych okolicznościach, że jednak mielibyśmy jakieś na przykład dane z satelitów szpiegowskich, gdyby takowe, chyba że założyć, że również kraje zachodnie współuczestniczyły w spisku, które to satelity szpiegowskie przecież śledzą lotnisko Siewierny, bo było to lotnisko formalnie nieczynne, a w praktyce używane do handlu bronią, więc nie była to przestrzeń przez nikogo niepilnowana. Zobaczmy, jak na Ukrainie radzi sobie wywiad. Wiadomo czyj, chociaż działa nieujawniany, więc ja go też nie będę ujawniać. I pomyślmy, czy rzeczywiście 12 lat temu oni mogli prześlepić coś tak grubego, jak powiedzmy użycie agregatów dymotwórczych, czyli de facto mgłotwórczych wojskowych, bo w taki sposób można by było stworzyć w sposób sztuczny okoliczności, jakie katastrofie towarzyszyły. I w ogóle dlaczego w tym miejscu i w ogóle po co. Wydaje mi się ta hipoteza nieprawdopodobna. Jak Państwo, którzy mnie oglądają, wiecie, cały czas uważam, że hipotezą najbardziej prawdopodobną jest to, że katastrofa miała przyczyny naturalne. Ale skrańcowa głupota i cynizm i podłość ówczesnego polskiego premiera i jego groteskowego ministra spraw zagranicznych doprowadziła, że Władimirowi Putinowi dano wyłączność na badanie tej katastrofy. Oni to zrobili zupełnie celowo. Powinienem jeszcze wspomnieć jedyną wysoką rangą przedstawicielkę polskiego rządu tam wtedy, czyli panią późniejszą premier Ewę Kopacz. To kombo sprawiło, że Putin dostał wyłączność na dysponowanie wszelką wiedzą smoleńską, ponieważ oni byli przekonani, dlatego mówię o skrajnej głupocie, przepraszam, że się powtarzam, może nie wszyscy te poprzednie filmy oglądali, dlatego mówię o skrajnej głupocie, bo oni byli przekonani, że jak się da Putinowi taką wyłączność, to on jej użyje do tego, żeby zamieść sprawę, szybciutko to zakończyć i odwrócić od siebie wszelkie podejrzenia, że to mogła nie być naturalna katastrofa. A przecież w interesie Władimira Putina jest dokładnie coś odwrotnego, jest dokładnie to, co zrobił. To znaczy stworzył takie warunki, w których właściwie wszystko jest możliwe, również możliwe jest, że był to zamach i niech się teraz Polacy żrą, niech się biją między sobą, niech będą skłóceni. Z czego wynika logicznie, że Ten, kto wierzy, iż jest tam zamach i chce tej prawdy dojść, powinien zachowywać się bardzo ostrożnie i zdawać sobie sprawę z tego, że na przykład będzie dostawał z Rosji jakieś poszlaki, jakieś mniej czy bardziej spreparowane, cząstkowe fragmenty wiedzy naprowadzające go na ten trop, który jest przez Putina pożądany, czyli na trop wielkiej narracji zamachowej. Ale może ja się mylę. Zdecydowanie dopuszczam taką możliwość, że to moje mędrkowanie nie poparte wiedzą ani fizyka, ani pilota samolotów, ani specjalisty od bezpieczeństwa ruchu lotniczego w najmniejszym stopniu, że to moje gdybanie, wnioskowanie na podstawie różnych przesłanek we wspomnianym filmie sprzed roku przedstawionych może być mylne. I być może Antoni Macierewicz rzeczywiście zebrał dowody ze swoją komisją, że tam doszło do zbrodni. No, w takim razie oczywista sprawa, idziemy z tym dalej do Trybunału w Hadze. Składamy wniosek, w którym przedstawiamy te dowody, jakie mamy, że nie było to przypadkiem. Tak jak zrobili Holendrzy w sprawie zestrzelenia ich samolotu pasażerskiego. Składamy te wnioski i Trybunał je weryfikuje. No i tu jest właśnie moja obawa, bo to jest taki moment sprawdzam. Otóż ja się obawiam, że ogłosimy, władze ogłoszą jutro, że to był zamach ponad wszelką wątpliwość, jak mówi Antoni Macierewicz, ponad wszelką wątpliwość, wiadomo, jest to stwierdzone tego. Oczywiście część liberalno-lewicowa polskiej debaty publicznej zawyje, że absolutnie nic podobnego, wróci do rozmaitych smoleńskich szyderstw spod krzyża na krakowskim przedmieściu, co zmobilizuje oczywiście, takie przynajmniej jak sądzę jest oczekiwanie, zmobilizuje oba elektoraty i cały Smoleńsk będzie użyty po to, żeby oskarżyć Tuska. Słusznie zresztą, bo on powinien siedzieć w więzieniu tak naprawdę za to, co zrobił po katastrofie, nie za to, że jak niektórzy sugerują, miał w niej jakiś udział, ale to jest zupełnie inna historia, tu chodzi o polityczną naparzankę. Natomiast moje pytanie jest takie, moment sprawdzam, to jest wniosek do Międzynarodowego Trybunału w Hadze. Jeżeli ten wniosek złożymy, to ja się uprzejmie ukłonię panu Macierewiczowi, powiem, miał pan rację, źle pana oceniłem, twierdząc, że ta komisja nie jest po to, żeby odkryć cokolwiek, tylko po to, żeby pan stał się właścicielem najbardziej radykalnej narracji na polskiej scenie politycznej i budzącej największe emocje. To powiem, nie, rzeczywiście pan coś znalazł i mimo, że to nie tworzy jakiegoś spójnego systemu z wiedzą innych źródeł, nie jest poparte przez to, co ewentualnie mogliby nam powiedzieć panowie, którzy obsługują te satelity i inne systemy szpiegowskie i systemy nasłuchu, gdzie podobno też niektórzy twierdzą, ewentualne eksplozje dałyby się odnotować.
No, powiedziałem, jeżeli ten wniosek tak pójdzie, to zmieniam zdanie. Natomiast obawiam się, że tam taki wniosek nie zostanie złożony. Że będzie tak jak ze sprawą reparacji od Niemiec, gdzie myśmy zgłosili swoje roszczenia na Twitterze i w TVP Info i jeszcze w paru takich miejscach. Ale dotąd, od 7 lat powtarzamy, że należą nam się od Niemiec reparacje za zniszczenia wojenne. No należą nam się, moralnie nam się należą, tak, bo nas zniszczyli i nigdy centa nie zapłacili, bo rząd PRL-owski się zrzekł. Ale przez 7 lat nie urodziliśmy pisma, które by miało ręce i nogi i zakorzenienie w prawie międzynarodowym, żeby oficjalnie o te reparacje wystąpić. Tak sobie tylko tutaj palcami po stole, prawda, brzdąkamy. I tyle z tego, bo jest to wyłącznie na użytek polityki wewnętrznej. Więc dopóki nie złożymy wniosku formalnego, uzasadnionego prawem międzynarodowym, to sprawa reparacji jest wyłącznie tutaj takim bodźcem. Wiecie Państwo, co jest bodziec? W sferach społecznych, z których się wywodzę, to jest taki zaostrzony kij, którym się byka szturcha, żeby go... Naprawdę <laughs> tak się nazywa, więc żeby go, nie powiem w co się go szturcha, żeby go pobudzić do pewnych działań, jak się nie sprawdza. Nie jest łatwo być samcem. <laughs> Przepraszam za dygresję. W związku z czym używa się tych reparacji wyłącznie jako bodźca do szturchania Polaków w emocje. I jeśli nie wystąpimy teraz po zapowiadanej na poniedziałek 11 konferencji prasowej z wnioskiem, który uznany zostanie na świecie przez ekspertów Trybunału za mający ręce i nogi i zawierający rzeczywiste dowody, no to niestety będzie tak, że będziemy mieli w ręku dowód, że ta sprawa wyciągana jest nie po to, nie dlatego, że nowe informacje się pojawiły, nie dlatego, że nowe dowody mamy, tylko po prostu, że jest potrzeba, żeby bęc wuja w czoło, żeby te emocje ożywić, tylko właśnie dlatego, że zmienił się kontekst. No bo to jest jedyna zmiana oczywiście. O ile 5, 7, jeszcze rok temu nie można było na arenie międzynarodowej, a i w Polsce nie za bardzo podnosić tak jednoznacznego, ostrego oskarżenia, jak zbrodnia dokonana przez Putina na polskim prezydencie, bo to się nie mieściło ludziom w głowach, bo to zakłócało poczucie bezpieczeństwa. W tej chwili się to zmieniło. Poczucie bezpieczeństwa jest wystarczająco zakłócone. To, co dzieje się na Ukrainie, jest wystarczająco wstrząsające. Możemy teraz dodać do tego naszego, a nie mówiliśmy, jeszcze ten jeden fakt. No ale proszę Państwa, Tak jak przez ostatnie lata to, że nie wypadało o tym mówić, nie było argumentem żadnym, że zamach to jest zmyślony, tak, bo jedyne co opozycja potrafiła, to szyderstwa z siebie wydawać, żadnego logicznego, mądrego dyskursu wyjaśniającego. No bo musieliby wyjaśnić haniebne, absolutnie i skandaliczne postępowanie ich idola po tragedii, po tym wszystkim, co się działo i jak pozwolili to Rosjanom oddać, mimo że to Rosjanie proponowali. Dmitrij Miedwiediew, ówczesny prezydent, oficjalnie zaproponował stworzenie w pierwszej chwili Komisji Międzynarodowej. Nie można tego faktu pominąć. Trudno go pogodzić z teorią zamachową, no bo nie mógł mieć pewności, no chyba że idziemy dalej w tym, że wiemy, że składając tę propozycję miał pewność, że Tusk przyjedzie do niego z przekazem: nie, nie, ja nie chcę, chcę, żeby ta sprawa jak najszybciej zniknęła, bo ja przez to przegram wybory. Macie tu jakieś bzdury, załącznik do konwencji chicagowskiej, którego nie ma i która nie ma nic do zastosowania i na tym się... Zabierzcie to ode mnie. Po prostu taki był przekaz Tuska, zabierzcie to ode mnie. No. Ale żeby nie ruszać tego, no to przeciwnicy teorii zamachowej, kreujący się na zdroworozsądkowców, chociaż zarazem są to ludzie, którzy w każde głupoty spiskowe, giertychowe są gotowi wierzyć, więc z tym ich z racjonalnością jest średnio. No, oni tylko potrafili kpić z Macierewicza i ktoś chce, wiemy kto, chce podtrzymać ten układ wzajemnych okładania się jakimiś też spiskowymi teoriami. No, strona rzekomo racjonalna, przypomnę, też stworzyła jakiś faktoid o rzekomej ostatniej rozmowie braci, którą mieli podsłuchać Amerykanie i która kiedyś zostanie ujawniona i udowodni, właściwie nie wiem co udowodni, ale udowodni, że Kaczyńscy to źli, prawda? Nie wiem, strona przeciwna też oczywiście wytwarzała opowieści o jakichś rzekomych amerykańskich materiałach, które mają udowadnić zamach, tylko nigdy tych materiałów nie zobaczyliśmy. Krótko mówiąc, proszę Państwa, co ja mogę powiedzieć? Ja protestuję. Ja protestuję w imieniu samozwańczo ofiar i ich rodzin przeciwko tym zaprzęganiu ich do wtórnej roboty, jak to nazwał poeta Grochowiak, jeden z moich ulubionych w swoim pięknym wierszu. Ja protestuję przeciwko robieniu teraz ze Smoleńska centralnego punktu polskiej debaty publicznej, ponieważ dzieją się, jak tu mówię wielokrotnie, rzeczy niesamowicie ważne, rzeczy wielkie w geopolityce. Niemcy się skompromitowały jako mocarstwo moralne i jako siła przewodnia Unii Europejskiej. Na gwałt muszą zawracać ze swoją polityką, nie wiedzą dokąd. Francja być może w tym bagienku eksploduje potężna bomba Jaką byłaby zmiana na stanowisku prezydenta. Nie mogę w to uwierzyć, żeby lewicowo-liberalne elity europejskie dopuściły do tego. Myślę, że nie cofną się przed niczym, żeby nie dopuścić. Ale gdyby się rzeczywiście nie udało nie dopuścić, no to mamy zupełnie nową sytuację. Wcale nie mówię, że lepszą, ale zupełnie nową, zupełnie inną. A <clears throat> polska debata publiczna ma się toczyć wokół wzajemnego okładania się, kto był kiedy tego z Putinem, ty nie, bo ty z Orbanem, a ty z Merkel, a ty tam tego powiedziałeś, a ty żeś tam śmiego powiedział. To nie mówię, że to nie jest ważne, ale to ma być w centrum polskiej polityki tylko dlatego, że budzi to zdaniem politycznych elit wystarczające emocje, żeby Polaków trzymać tam w tym emocjonalnym paroksyzmie. Nie. Protestuję jako jednostka. Jednostki głosik cieńszy od pisku, jak pisał inny poeta. Raczej przeklęty, chociaż nie w tym sensie. Ale trochę Państwa jest, którzy te filmy oglądacie i mam nadzieję, że do tego mojego pisku się dołączycie.